Poświęć chwilę i pomyśl o ludziach, którzy odnieśli największy sukces, jakich znasz. Założę się, że świetnie radzą sobie z ludźmi, są super produktywni i myślą inaczej niż większość. W końcu właśnie w ten sposób doszli do miejsca, w którym są dzisiaj. Możesz nauczyć się tych samych umiejętności, studiując najlepsze książki o biznesie i sukcesie, które pomogą ci się wznieść na wyższy poziom. Odmieniły mój światopogląd i wierzę, że wiedza w nich zawarta sprawi, że twoje życie również się zmieni. Ponieważ wiadomo, że myśli prowadzą do działania, a działanie skutkuje tym, że staje się człowiekiem sukcesu. Są to wybrane przeze mnie perełki i każda z tych książek absolutnie zasługuje na przeczytanie. Bez zbędnego przedłużania, oto moje ulubione książki. Potęga podświadomości to duchowy klasyk samopomocy, który uczy, jak używać wizualizacji i innych technik sugestii, aby pozytywnie dostosować swoje nieświadome zachowania. Ten poradnik, jak manipulować własnym zachowaniem, aby uzyskać to, czego chcesz, sprzedał się w milionach egzemplarzy i do dziś cieszy się popularnością. Oto trzy najważniejsze lekcje, które pomogą Ci dotrzeć do nieświadomej części Twojego umysłu zawarte w tej książce. Wizualizacja to sposób na wykorzystanie efektu placebo na swoją korzyść. Centralnym punktem książki jest to, że możesz użyć swojej wyobraźni, aby podsuwać pomysły swojej podświadomości w celu uzyskania tego, czego chcesz. Jeśli będziesz to powtarzać wystarczająco często, twój umysł będzie kierował twoje zachowanie w stronę urzeczywistnienia tych pomysłów. Istnieje wiele sposobów, by to osiągnąć, ale większość z nich można podsumować pojęciem wizualizacji, wyobrażaniem sobie, że osiągasz pewien cel lub wynik. Koncepcja naukowa, na której się to opiera, nosi nazwę efektu placebo. W medycynie placebo to pigułka bez rzeczywistego, chemicznego lub biologicznego działania, zwykle zrobiona z cukru. Jeśli jednak pacjenci wierzą, że otrzymują silny lek, mogą zaobserwować pewne korzyści, wyłącznie na podstawie tego przekonania. Jeśli masz wątpliwości, prześpij się z tym. Często po dobrze przespanej nocy można podejmować pewniejsze decyzje. Przykład Murphy'ego dotyczy kobiety, która otrzymała ofertę pracy na przeciwległym wybrzeżu kraju. Płacono jej dwa razy więcej niż dotychczas, ale nie była pewna, czy powinna się dla niej przeprowadzić na drugi koniec kraju. Gdy wieczorem medytowała, zasnęła. Rano przeczucie potwierdziło jej początkowe wątpliwości i postanowiła nie przyjmować oferty. Kilka miesięcy później dowiedziała się, że firma zbankrutowała. Twoja podświadomość może przetwarzać informacje szybciej i w inny sposób niż twoja świadoma jaźń. Dlatego pozwolenie jej na działanie podczas snu może sprawić, że następnego dnia będziesz mieć jaśniejsze myśli i pewniejszą opinię. Życz innym dobrze, bo zazdrość tylko przeszkodzi ci w osiągnięciu tego, czego pragniesz. Choć podświadomość może być bardzo użyteczna, jeśli jest w właściwym kierunku kierowana, jednak może również sprawić, że staniesz na swojej drodze, jeśli nieodpowiednio z niej skorzystasz. Murphy przytacza historię pewnego handlowca, który nigdy nie cieszył się uznaniem w pracy.
Mimo że osiągał lepsze wyniki niż jego koledzy, nie piął się po szczeblach kariery. Jak się okazało, podejrzewał, że szef go nie lubi, dlatego podświadomie sam zachowywał się w sposób nieco wrogi. Gdy zmienił własne nastawienie, życząc szefowi prawdziwego sukcesu, wkrótce otrzymał awans. Wielu bogatych ludzi podziela przekonanie, które leży u podstaw tej historii. Jeśli skrycie gardzisz innymi za to, że mają coś, czego pragniesz, zmniejszasz prawdopodobieństwo, że sam to osiągniesz. Weźmy na przykład bogactwo. Jeśli uważasz, że pieniądze są źródłem wszelkiego zła i że wszyscy milionerzy to oszuści, jak myślisz, jak to wpłynie na zarządzanie twoimi finansami? Atomowe nawyki to życiowy przewodnik, który w czterech krokach pomaga przełamać złe zachowania i przejąć dobre, pokazując, jak małe, stopniowe, codzienne, rutynowe czynności mogą z czasem przekształcić się w ogromne, pozytywne zmiany. Z zaproponowanego przez siebie czterostopniowego schematu autor wprowadza cztery prawa zmiany zachowania. Niech to będzie oczywiste, niech to będzie atrakcyjne. Ułatw sobie zadanie, zadbaj o satysfakcję. Możesz to zastosować do wszystkich dobrych nawyków, takich jak bieganie, praca nad dodatkowym projektem, spędzanie większej ilości czasu z rodziną i tak dalej. I odwrotnie. Zrób coś odwrotnego w przypadku złych nawyków. Spraw, by były niewidoczne, nieatrakcyjne, trudne i niesatysfakcjonujące. Można na przykład ukryć papierosy, wprowadzić kary finansowe, pozbyć się wszystkich zapalniczek i pozwalać sobie na palenie tylko na zewnątrz na mrozie. Notatnik nawyków to zabawny i łatwy sposób, by upewnić się, że będziesz trzymał się swoich nowych zachowań. Dzięki takiemu narzędziu wyrabianie i przełamywanie nawyków staje się zabawą. Prawdopodobnie prędzej niż później będziesz chciał się zająć wieloma rzeczami, ale ważne jest, by nie brać na siebie zbyt wiele naraz. Łatwym sposobem na to, by nie dać się przytłoczyć, jest śledzenie swoich nawyków za pomocą habit trackera. Idea jest prosta. Zapisujesz wszystkie zachowania, które chcesz wprowadzić lub porzucić, a na koniec każdego dnia zaznaczasz, które z nich udało ci się zrealizować. Może to być pojedyncza kartka papieru, dziennik, kalendarz lub narzędzie cyfrowe, na przykład aplikacja. Ta strategia opiera się na tym, co czasami nazywane jest hakiem Seinfelda. Komik Jerry Seinfeld zaznaczył w swoim kalendarzu wielką literą X każdy dzień, w którym wymyślił dowcip. Wkrótce jego celem stało się, aby nie przerwać łańcucha. Jest to prosta, ale skuteczna strategia, która pomoże ci wyrobić dobre nawyki. Myśl i bogać się. To Biblia dla ludzi sukcesu. Dzięki niej również ty staniesz się bogaty, ale niekoniecznie poprzez granie na giełdzie. Książka ta wydana w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym przez Napoleona Hilla do dziś sprzedała się w siedemdziesięciu milionach egzemplarzy. Tak, nic nie pobije siły wczesnego rozpoczynania pracy. Dla porównania ostatnia książka o Harrym Potterze sprzedała się w pięćdziesięciu milionach egzemplarzy. Imponujące, prawda?
Hill spędził większość swojego życia na badaniu ludzi sukcesu i ich nawyków, a najbardziej powszechne z nich to te, którymi dzielił się w swojej książce. Użyj autosugestii, aby zbudować niezachwianą wiarę w siebie. Autosugestia to technika psychologiczna opracowana na początku dwudziestego wieku. Zasadniczo wykorzystuje ona efekt placebo, przekształcając twoje cele w samospełniające się przepowiednie poprzez wdrukowanie ich w twoją podświadomość. Hill twierdzi, że kluczową cechą wszystkich ludzi sukcesu jest absolutnie niewiarygodne, niezachwiane przekonanie o sobie i swoich celach. Nie jest to wynik, a raczej warunek konieczny do osiągania sukcesu. Powtarzając sobie w kółko, że osiąganie celów jest możliwe, możesz urzeczywistnić swoje marzenia, że musisz iść własną drogą i nie możesz pozwolić, by ktokolwiek ci w tym przeszkodził. To buduje nie tylko pewność siebie, której potrzebujesz, aby podążać za swoimi działaniami, ale także pozwala twoim celom przesiąknąć do nieświadomej części twojego umysłu, aż do momentu, gdy automatycznie ustawisz wszystkie swoje działania w sposób, który prowadzi cię w kierunku twoich celów. Ale do czego jeszcze możesz wykorzystać to przekonanie, które może przenosić góry? Bądź uparty i zawsze trzymaj się swoich decyzji. Hill podaje brak determinacji jako najczęstszą przyczynę długotrwałych niepowodzeń. Milionerzy natomiast podejmują błyskawiczne decyzje, a potem się ich trzymają. Kiedy Henry Ford zdecydował, że Model T będzie jego arcydziełem, wiedział, że będzie to jego dzieło na długi czas. Pomimo tego, że ludzie wciąż powtarzali mu, aby wymyślił nowy model, on pozostał przy swoim. Pierwszy model został wyprodukowany w sierpniu tysiąc dziewięćset ósmego roku i zapoczątkował szał, którym przerodził się w piętnaście milionów egzemplarzy, z których ostatni został wyprodukowany w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku, czyli dziewiętnaście lat później. Opinie są różne, każdy je ma. A większość ludzi rozdaje je jak papierowe ręczniki, tylko zaśmiecając twój umysł negatywnymi wpływami. Dlatego uważaj, z kim dzielisz się swoimi celami. Niech to będzie grupa zaufanych doradców, bliskich przyjaciół i sprzymierzeńców. Dołącz do grupy Mastermind, aby przyspieszyć swoją naukę. Tak to właśnie stąd pochodzi ta koncepcja i tak jest ona tak stara. Napoleon Hill wymyślił grupę Mastermind w formie, jaką znamy dzisiaj. Korzystają z niej miliony ludzi, ja również do niej należę, a dzięki internetowi stała się ona fenomenem na skalę światową, ponieważ łatwiej jest zorganizować sesję Mastermind z ludźmi z całego świata. Oto jak Hill pierwotnie zdefiniował grupę Mastermind. Koordynacja wiedzy i wysiłku dwóch lub więcej osób, które w duchu harmonii pracują na rzecz określonego celu. Obecnie większość grup składa się z czterech osób, które niekoniecznie pracują dokładnie nad tym samym celem lub w tej samej firmie, ale które działają w tej samej branży i mają wiele wspólnych problemów, przeszkód lub cech charakteru. Grupy mogą być jednak dowolnej wielkości, a jedyną zasadą jest to, że każda sesja musi przebiegać według określonej agendy. Główna korzyść polega na tym, że dzięki połączeniu sił umysłowych dwóch lub więcej osób w celu rozwiązania problemów, rezultat jest większy niż suma jego części.
Wymiana doświadczeń i pomysłów i umiejętności daje nadwyżkę, która nigdy nie udałoby się osiągnąć, gdyby każda osoba pracowała nad swoimi sprawami samodzielnie. Gorąco polecam Ci rozpoczęcie jednego z nich. Grupy można znaleźć na całym Facebooku i w sieci i być może na Discordzie moim, więc zapraszam Cię przy okazji, link jest w opisie. Dziękuję Ci za oglądanie tego filmu, mam nadzieję, że Ci pomógł. Życzę Ci wspaniałego dnia. Proszę zostaw łapkę w górę lub komentarz, to naprawdę mnie motywuje do pracy nad nowymi filmami. Cześć!